The reason I breathe.
Cześć, siemanko widzowie, ja jestem Ziomson13, a to jest kolejny film na moim kanale. Dzisiaj będzie z serwera DerpMC, na którego was serdecznie zapraszam. IP do serwera będzie w opisie, zresztą po prawo też jest. Serwer jest no premium, czy tam non premium, nie wiem, jak to się mówi. I będziemy dzisiaj Bobem budowniczym, bo będziemy grać na Build Battle. DerpMC jest takim darmowym, takim odpowiednikiem Hypixela darmowym tak naprawdę. Ty, o kurde, o panie. On ma skin. Właśnie. Popro, czemu się wczoraj nie pojawił odcinek? Pewnie się zastanawiacie. Bo miałem takie lagi neta, że... Nawet nie lagi neta, miałem taki internet piękny, że jakbyście oglądali mój odcineczek, to by było tak wspaniale. Nie no, żartuję. Było tak okropnie. Próbowałem coś nagrać i mi nie wychodziło. Weźmiemy fortepian. Nagrywam to już któryś raz, bo przed chwilą mnie wywaliło i... <laughs> A było fajnie i nagrywam to drugi raz po prostu. I dobra. Fortepian będzie, czy co będzie? Kurczok, kurczok. Właśnie, popro tego, że wczoraj nie było odcinka. Dzisiaj na moim kanale się pojawi live. Właśnie. Subskrybujcie mnie wraz z dzwoneczkiem, aby nic was nie ominęło. Właśnie ten live. Bo nie wiem się jeszcze, pojawi się albo o 18, albo 18:30. Wiecie czemu? Wiecie? Bo ja nie wiem. Bo tak mi się chce. Wiem, że to byłoby... Albo nie mam lepszy pomysł, dobra. Nikt nie powiedział, jaki to ma być kurczak. Dobra. Goście. Jest kurczak, ale nikt nie powiedział jaki. Właśnie. Mówiłem, że pojawi się u mnie live. Ale nie mówiłem z czego, bo jeszcze nie wiem. Prawdopodobnie będzie albo z Minecrafta, albo z Fortnite'a, albo z CSGO, albo z tego i tego i tego. A ja aktualnie buduję kurczaka, nikt nie powiedział jakiego. Mogłem jeszcze z KFC tak narysować, bardzo mądre.
Dobra. Myślę, że się nie odzywałem, ale wiecie, stresik jest. Jak widzicie, ja jestem już uczniem, więc trochę tu gram. Jestem nawet dobry. Dobra. Właśnie. Pewna osoba, ktoś napisał albo napisała, nie wiem, ja tam nie oceniam, gdyż nie wiem, po prostu nie wiem i dziwnie to wyszło. Napisał albo napisała, tak jak mówię, że oszukuję was, a ja was nie oszukuję, bo nie nagrałem odcinka i mówię, to było tylko i wyłącznie dlatego, że miałem lagi neta i jakbyście to oglądali, to byście mieli taki niesmak. Kurde, nie umiem budować. Dobra, myślę, że możemy to tak pogrubić trochę jedno. Nie wiem, czy jest równo. Dobra. Ale mnie zladżyło, ale mnie zladżyło. Właśnie o czymś takim mówię, tak by było na wczorajszym filmie. Dlatego wiecie, <clears throat> teraz to był tylko ułamek, ale wtedy byłoby gorzej. No a teraz pytanie, gdzie ja to zacząłem robić? Tyrym, tyrym, dyrym. Kurczok, wspaniały kurczok. Okej. Jak dla mnie już jest skończone. No więc mówię, subskrybujcie mój kanał, żeby wbić na live'a dzisiaj. I źle to jakoś krzywo zrobiłem. Tym. Dobra, tutaj to powinno być. Chwilka. Ale znowu był lag. No i właśnie dlatego nie wrzuciłem wczoraj odcinka. Dobra, nikt nie powiedział, jaki to ma być kurczak. Jeszcze zrobię mu nawet głowę. To jest tajny agent kurczak. Bądźcie jak tajny agent kurczak. Przepraszam was za te cofki, ale wiecie. Przecież bym was okłamywał. A nie, to będzie indyk. Beton.
To jest taki kurczak, znaczy indyk. Nie wiem, co za to dostanę. W sensie o jaką ocenę. Także mówię, jak wam się spodobał filmik, to zostawcie łapkę w górę. Nawet zrymowałem w miarę. A to jest koniec tego. O, ej, nawet okej, takie fajne w sumie. Takie lege. Nie no, fajne. Wygra na 100%. Ile? Heh. Dobra, nie będę nikogo krytykował. Moje jest gorsze. Ej, youtuberzy na te... O. YouTuberzy ten, jak nagrywają, to zawsze mówią, nie, moje jest gorsze i tak dalej, a zawsze się okazuje, że jest lepsze. Co nie? Takie typowe. Zawsze się wkurzałem, jak tak robią. No, nie wkurzałem, ale się śmiałem z tego. Dobra. Hech, hech, hech. Nie znam was. Nie no. Nawet spoko. No, także mówię, subskrybujcie po live'a. <clears throat> Myślę, że spoko, spoko wyjdzie. To będzie mój pierwszy live. <clears throat> O, dobra. Takie okej. Kolejna kaczka. Typie, ty jeszcze nie widziałeś mojego. <gasps> Placek. O kurde, gdzie jest ten placek? Chwilkę, ja go muszę znaleźć. Placek. O nie, placek, coś tam, coś tam, mamy dla... Nie. Nie, to jest okropne. Nie, wy na to nie możecie patrzeć, to jest 18+. Nie, no żartuję. No weź się wstydź, typie. To jest uwiecznione. O, ale słodkie, kolejne. To jest uwiecznione na YouTubie. Ej, a co by się stało, gdybym zrobił to, no, jajko? Ile? O, no i mamy. Nikt nie powiedział, jaka to ma być kaczka. Znaczy kurczak. A bo to kurczak. Dobra. To inny. No brawo. Dobra. Minus 10 monet za brak oceny. W ogóle... No weźcie, ludzie. Jak tu będzie cenzura chyba.
Nawet nie chciałem tego oceniać, bo to jest gorsze niż wielka, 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 wielka kupa. Dobra. Może jeszcze jutro się pojawi pewnie odcineczek z tego też serwera, tylko że z Murder Mystery i mam chyba laga. O, właśnie o takich lagach mówiłem. No kurde, znowu. O, Wiktorowy sobie poszedł, bo co? Bo wszystkim daje wielką kupę, a potem co? Sam się dziwię, że nic nie dostaje. Na którym byłem miejscu? Przepraszam was też za te lagi. A ja jestem na... Fajnie. No kurde. Dobra, wiecie co? Ja już będę kończył ten odcineczek. Ja byłem ja, wy byliście moi widzowie i znowu mam laga. Ale przepięknie. A wczoraj było gorzej, także pa pa!
Eagle double G.